Dzisiaj, moi drodzy, zrobimy coś nowego, innego niż zazwyczaj. Wziąłem sobie tutaj trzy niedziałające już telefony. Nokia 105, Cata B26 i Samsunga Galaxy J3. I sprawdzimy, jak przeżyją postrzał przez replikę ASG. Wziąłem ze sobą mój karabin i zaraz Wam go pokażę i zaczniemy sobie testować. Najpierw zrobimy sobie strzał w plecki tych telefonów. Najpierw na pojedynczym ogniu, potem na ciągłym, a później odwrócimy je i będziemy strzelać do ich wyświetlaczy. No ogólnie telefoniki niestety nie chodzą i w sumie nie ma co z nimi zrobić, trzeba je zezłomować tak czy siak, więc myślę, że mogą w ten sposób epicki zakończyć ostatecznie swoje życie w moich rękach. Dobra, idę ustawić kamerkę w odpowiedni sposób i będziemy zaczynać. Do egzekucji telefonów wykorzystamy mój karabin. Jest to E&L AKM w wersji stokowej, około 1,5 dżula mocy, kuleczki 20, piąteczki BLS-a i bateryjka LiPo 11,1. Skąd się wziął pomysł na takie coś? Nie znalazłem w internecie takich testów za bardzo, jeżeli chodzi o repliki ASG, a wielu moich znajomych po prostu bierze ze sobą telefonik do jakiejś kieszonki w czasie strzelanki i w sumie ciekaw jestem, czy jest to narażanie się na dość duże koszta. Odległość tutaj, tam na tej kuchence są telefony postawione, odległość to jest około 15 metrów. No i cóż, przechodzimy do części empirycznej.
Po Samsungu w zasadzie nie widać uszkodzeń. Po Kacie tak samo. A Nokia tutaj ma ślad po strzale. Teraz zobaczymy, jak to wyjdzie na full auto. Zobaczmy, tym razem nie trzeba wejść głębiej. Weźmy na obroty najpierw J3. No plecki mają ślady po uderzeniach kulek. Tutaj troszeczkę sobie pękło. I to jest w sumie wszystko. Łapy mi zmarzły, więc skoczyłem na chwilę po herbatkę. Więc podsumowując, na Samsungu zbyt dużego wrażenia ostrzał nie zrobił. Na Kacie też. I na Nokii w sumie też. Więc można stwierdzić empirycznie, że wzięcie telefonu ze sobą na strzelankę i ustawienie go ekranem w stronę ciała, kieszeni, nie powinno skończyć się źle, nawet jeżeli po prostu ktoś nam strzeli w ten telefon. Zwłaszcza że w kieszeni, no to wiadomo, jeszcze warstwa materiału będzie go ochraniać, więc załóżmy, że wziąłbym taką Nokię, dlatego że ona tutaj nie ma aparatu, więc no po prostu nic by jej się nie stało większego poza ewentualnymi ryskami. A teraz sobie sprawdzimy, jak się zachowają wyświetlacze. Nokia dla pewności dostała dwa razy. Widzę, że każdy telefonik otrzymał trafienie w ekran i zobaczmy. Pierwszego weźmiemy Samsunga. No jak widać, doszło do uszkodzenia ekranu tutaj w tym miejscu. O, I z tego co widzę, pajęczynka poleciała po ekranie też pod spodem. Więc no niestety Samsung nie przeżył nawet pojedynczego ognia. To samo tyczy się Kata. Znaczy ja zgaduję, że jakbym go odpalił, ale niestety bateria jest padnięta, to on by jeszcze działał. Ale sam ekran się rozbił. A jeżeli chodzi o Nokię, to na Nokii 105 ostrzał no nie zrobił większego wrażenia. Bliznę ma tutaj w rogu, ale ekran jest cały. Później ja widzę, że to jest czarny koń. Ja nie sądziłem, że ta komórka najwięcej wytrzyma. Myślałem, że Cat będzie tutaj najlepszy, a jednak Nokia sobie radzi najlepiej. Mam do niej baterię ze sobą, powinna odpalić, więc jak już skończymy strzelanie do naszych telefoników, to zobaczymy, czy w ogóle będzie działał. Niestety telefon nie łapie zasięgu w ogóle, dlatego postanowiłem go wykorzystać w ten sposób. Pozbawieni życia. Uuu. No powiem wam, że ekran w smartfonie nie istnieje. Proszę. Więc podsumowując, smartfona można na strzelankę ASG zabrać, ale trzeba go pleckami wsadzić w stronę strzelających, a ekranem do ciała, bo no po prostu to wam nie wyjdzie i będziecie stratni. Zależy, jaki macie jeszcze telefon, ale teraz większość ludzi ma już te flagowe, więc są to dosyć poważne kwoty, a no niestety niektórzy są albo uzależnieni od telefonu, albo chcą mieć kontakt ze wszystkimi i nie potrafią się bez tego telefonu obejść. Jeżeli chodzi o Kata, no ja tutaj też nie mam wątpliwości, że ten telefon raczej by się do niczego nie nadawał i powiem szczerze, że nawet jeszcze gorzej się zniszczył niż smartfon, jego ekran. No może by odpalił, no niestety nie mam baterii do niego, więc ciężko jest mi stwierdzić, czy to będzie działało na 100% czy nie, ale widać, że po prostu ekran jest zniszczony dość sporo. Moim zdaniem tutaj całkowicie odpada. Tak szczerze mówiąc, to szkoda nawet wydawać kasy na takie coś.
Pod tym względem nie jest to telefon dobry dla ASG-a. A zobaczmy, jak Nokia. Nokia, szczerze mówiąc, zachowała się w tym momencie podobnie jak cat b26, ale biorąc pod uwagę to, że taki telefon można znaleźć za 35 zł, to myślę, że jest to najlepszy telefon dla airsoftowców. Zwłaszcza, że tutaj z tyłu plecki no, mają jakieś obicia, ale de facto nic się z nimi nie stało. Jakby to jeszcze było w kieszeni chronione materiałem, to myślę, że już w ogóle nic by się z tym nie działo. A za chwilkę sobie spróbujemy ją odpalić, zobaczymy, czy coś z tego jeszcze będzie. Dobra, to spróbujmy włączyć ten wspaniały sprzęt. No niestety. Śmierć na miejscu. Ekran poszedł całkowicie. No jeżeli w tej Nokii tak się stało z tym ekranem, to na 100% w Kacie jest to samo, bo tutaj jest podobna technologia zastosowana, czyli plastikowy ekran. Więc reasumując, jakie są wnioski związane z dzisiejszym empirycznym testem? Jednym słowem, nie warto brać, moim zdaniem, telefonu ze sobą do kieszeni podczas strzelanki ASG, bo kuleczka niestety rozbije Wam ekran w każdym z tych telefonów. Najbardziej jestem zawiedziony Catem, bo to jednak jest maszyna, która miała wytrzymywać wiele, a nie wytrzymała praktycznie nic. Ewentualnie, jeśli już musicie mieć kontakt, bo wasza żona rodzi i chcecie wiedzieć, czy urodził wam się syn, czy córka, lub macie coś innego ważnego na głowie, każdy telefon praktycznie przetrwał strzał w plecki. Przetrwał strzał w plecki, ale nie zmienia to faktu, że jakieś uszkodzenia tutaj są, które widać. W sumie to cat. Na kacie widać je najmniej, ale też o tutaj są wgniecenia, więc na pewno jakbym trafił w obiektyw aparatu, to no po prostu by nie było już aparatu w takim telefonie. Dlatego jeżeli miałbym z tych trzech telefoników wybrać któryś, żebym musiał mieć, choćby skały srały, jak to się mówi, w moim rodzinnym mieście, przy sobie telefon podczas strzelanki ASG, wziąłbym taką Nokię albo jakąś inną retro Nokię, które można znaleźć za 20 zł na OLX-ie. Wsadził w kieszeń i miał kontakt ze światem. Ale ogólnie nie polecam, szkoda kasy, szkoda nerwów na utratę jakiegokolwiek sprzętu. Empirycznie przedstawiłem, myślę, wam to w miarę Klarownie. Jeszcze raz zobaczmy, jak to wygląda. No i co? Trzymajcie się, mam nadzieję, że się Wam podobało. Cześć.